Cześć, witajcie. Dziś po raz kolejny Jezioro Rokickie duże. Dzisiaj z łódeczką spróbujemy dopaść jakieś szczupaczki. Miejmy nadzieję, że się uda. Sezon otworzyłem 1 maja na rzece Nogat. Udało się złowić jednego szczupaczka 68 cm. Byłem tutaj na tej wodzie 3 maja, lecz jak dobrze wiecie, czasami nie udaje się nic złapać i to był akurat ten dzień. Więc co, dzisiaj powtórka i miejmy nadzieję, że uda się coś połapać. Także trzymajcie kciuki, a ja biorę się za przygotowanie sprzętu. No to co, zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy sobie od kanibala 15 cm, główka 10 gram, kij Favorite Black Swan, kołowrotek Shimano Ultegra 3000. No i co? Miejmy nadzieję, że uda się coś wyholować fajnego.
Siedzi. Jest, wiedziałem, że tam będzie. Nie rozłożyłem jeszcze podbieraka, tak więc musimy sobie z nim poradzić. Jak widzicie, taki oto szczupaczek. Mierzymy. 50, 55, o, 55, 56 centymetrów.
Coś pokombinujemy. Widzicie, tylko jeden szczupaczek. Miejmy nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni dzisiejszego dnia. Przygotujemy sobie kilka przynęt, żeby później wpłyniemy tam na sam koniec do zatoczki, żeby nie hałasować. O, układamy sobie tu z przodu, niech sobie leżą. Kilka kanibali, kilka westinków, coś na offsecie już przygotowane. A myślę, że to na dzisiaj powinno nam wystarczyć. Żeby coś by się zmieniło, to będziemy później kombinować. O, jeszcze zrobimy sobie taką kanibalkę. Także jedziemy. Wszystko przygotowane. Później nie będziemy hałasować. Ustawiamy, myślę sobie, silnik wzdłuż tych trzcin. Tu wszędzie zarośnięte jest lilią wodną, więc to wszystko będziemy obławiać. Trzymajcie kciuki.
No i co? Nic się kompletnie nie dzieje. Aj, nie wiem, co tu już mam rzucać. Co, spróbujemy na kanibala policjanta. Jesteśmy już prawie przy końcu jeziora. Tu dzisiaj tylko jeden szczupaczek. I to wcale nie taki duży. Ale jeszcze popróbujemy. Naprawdę przeszkadza trochę ten wiatr. Nie jest kolorowo. Siedzi. Aj, spadł. Aj, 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 aj. Spróbujemy jeszcze raz mu tam rzucić. Aj, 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 aj. No szkoda. Byłby drugi. No, prosto w ogonek. Właśnie. Ładnie walnął. Słabo zacięty. Aj. No jak widzicie, drugi raz nie chcę uderzyć. Chyba się ukuł. A będzie trzeba gdzieś na chwilę się schować od tego wiatru, bo w plecy robi się naprawdę zimno. Płyniemy trochę za wysepkę, może schowamy się gdzieś za rogiem.
Widzowie, udało się dorwać kolejnego maluszka. Jak widzicie, taki to maluszek, bo ze 40 cm. Biorą same małe. Ale jest zimno. Jak widzicie, w końcu udało się schować przed tym wiatrem. Tam wszędzie jeszcze wieje. No ale tu już jest troszkę lepiej. Więc chwilę w spokoju sobie porzucamy.
Na pewno nie jest łatwo łowić w takich warunkach. Jest naprawdę zimno od tego wiatru. Nie poddajemy się. Płyniemy zaraz na rokitkę. Gdzieś tam w przejściu trochę porzucamy. A miejmy nadzieję, że tego wiatru aż takiego nie będzie. No nic, płyniemy.
No nic, widzowie, to już pewnie moje ostatnie kilka rzutów. Niestety obowiązki wzywają. Udało się złowić szczupaka jednego 56 cm, drugiego małego 40, ale lepsze to niż nic. Nie są to ryby, które bym chciał łowić cały czas i które chciałbym wam pokazywać. No ale tak już wygląda to w naszym wędkarstwie. Czasami się ryby łowi, czasami się ryb nie łowi. Czasami łowi się kilka małych, czasami łowi się jedną dużą. Tak to już jest. A tak naprawdę nie chodzi tu tylko o te ryby, tylko o ten czas spędzony nad tą wodą. Czy to samemu, czy ze znajomymi. Odpoczynek jest najważniejszy. Także jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz, a na pewno nie ominą Cię kolejne moje materiały. Daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek. Ja się żegnam z Wami. Jeżeli uda się jeszcze coś złowić, to na pewno zobaczycie to w filmie. A jeżeli się nie uda, to do następnego. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!